Dzień dobry, z tej strony nsane. Dużo was, z was prosiło, abym porzucał też jakieś zwykłe gierki, więc jako że wyszły rankedy, to pomyślałem, że jest to idealna okazja, żeby sobie troszeczkę pogadać, troszeczkę z tej takiej mniej profesjonalnej strony się pokazać i też pograć sobie giereczki. Cel jest taki, że wbijamy rangę Valoranta, oczywiście <laughs> będzie to bardzo cie...
Let's go here, guys.
Jeszcze raz. Cel jest taki, wbijamy rangę Valoranta.
Yeah, go A, guys. I'm gonna flank from mid.
<laughs> Oczywiście będzie to bardzo ciężkie, mam nadzieję, że się uda.
Can you go with them, uh, Sova, bro?
Yeah, I can go. Yy, ten, ale na pewno, na pewno, na pewno co najmniej diamencik wejdzie. Na razie jest Gold trzy, idzie, idzie jak spłatka, tak
Let's let's go, let's play.
Yeah, go slowly.
naprawdę większość gierek wygranych, nie ma problemu, tylko jedna rzecz mnie denerwuje, gram cały czas na tym pierdzielonym splicie, naprawdę, sześć gierek, siedem gierek pod rząd na splicie.
Oh, sorry, sorry. Flash inside, flash inside.
One more side, I think.
One C T. No one, no one has it.
One in smoke, in smoke.
Ajajaj. One heaven. Szczerze powiedziawszy, tą mapą po prostu żygam, no po prostu żygam tą mapą.
Are you Francois?
Yes, I am.
Je t'aime, bro.
Shot. It's a bad smoke.
A tam shotgun. To ja się go boję trochę. Nice. Z heavena wyjdzie.
They're rotating to A, they're rotating to A. I'm Robs, okay? On that heaven.
I need heal if you have.
One heaven, one more heaven.
Ja tu proszę o heala ładnie, a tu, a tu nic.
They are, guys, guys, I have a plan, okay? Go outside B, hide there, because they are throwing an arrow. Wait for the arrow, then push B fast.
Okay.
Ja mam jakieś szalone plany. Ja sobie dronnym idę po prostu.
Right side, right and left, and...
Wait, wait, wait.
Jetka podchodzi? Nie, nie podchodzi.
I will stand side, come.
Ale wychyli zara.
I need you both to push.
O kurde.
Oh, Guardian, Robs, one Robs, one heaven. Go, go, guys, go.
Aj, one more B window. Ja już nie będziemy na bulldogu, tylko na kałaszku, więc powinno, powinno być łatwiej. Na midzie gra ta jetka, ona wydaje się jakimś kocurem, więc nie wiem, czy chcę wychylać, ale możemy spróbować. Może ledwo go zabiłem. Can you heal me?
Come B, come B, come B, guys.
Thank you.
Guys, please come B.
Okay, okay, chill, chill, chill. Anana came. Okay, let's go.
He pushed A, he pushed A, he pushed A.
One ropes, ropes one. No i znowu bulldog. Bardzo, bardzo nie lubię grać tej mapki po tej stronie.
Eco, brother, insane, eco.
A, eko, eko. No dobra. No to eko.
Get together.
Może szeryfik jakiś wleci? One tapki? Co wy na to? To niech będzie szeryfik.
Let's take mid control.
Take flight.
One heaven, heaven B, heaven B.
Clean.
I will flash him, I will flash him. Wait, wait, I will flash.
Flash, flash.
Nice.
Flash, flash.
Yeah, yeah, yeah. Heaven.
One enemy remaining.
I have C T. Don't pick.
C T, C T up, C T up, C T up.
Dobra.
Kill him and kill, kill him and get the up, please.
Yeah, yeah,
Ohoho.
Get up, get up, get up.
Ale mu bułeczkę wywaliłem. <laughs> Spróbuję pod B zagrać.
I'm watching ropes, no ropes. One dead ropes.
Jak on mówi ropes, to mi się kojarzy z Ropsem z C S G O, z tym graczem i zawsze mam go przy, w głowie. Jak on to mówi.
Let's go, let's go, guys. One more round.
Nic nie ma na B?
Yeah, clear. Last two B players.
Aha. C T, last was C T.
C T, are you sure?
Uh, yeah. Going back.
Nice, nice, nice.
Mam nadzieję, że wleci platynka po tym meczu. Oczywiście, jeżeli wygramy, no bo może jeszcze na prze można jeszcze przegrać, ale jest szansa na platynkę. Myślę, co teraz zrobić. Chyba, ch chyba pod to B podlecę znowu. I will drone B. No tylko Sowa gra na tym B. No, zdąży mnie trafić.
Bullseye.
I have B, I have B. Nice. There is only one guy playing B, it's Sova. We can try to just rush him or something. I can drone. No to jak działa to B, to ja tam będę dronował i patrzył, gdzie jest Sowka. Po prostu.
Revealing area.
Dobra, ja cofam stąd, ja cofam. Yeah, I'm rotating to you.
One heaven, one heaven, guys.
One more heaven. No i niepotrzebnie nacis- zacząłem mówić, mogłem się skupić na strzelaniu.
One enemy remaining.
Boję się tej snajperki.
There's a guy heaven up.
You can res uh, your friend.
Yeah. I'm going there with you guys.
Heaven, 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 heaven. He's alone. Side clear, side clear, guys. Side.
Wait for me, I will go from spawn. Wait, I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Side, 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 Heaven up!
Wait!
Wait, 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 wait.
Taken out.
One enemy remaining.
Ale zagrałem jak burak.
Side.
Zagrałem jak burak.
Backside, backside.
Before and go A.
I'll go B, I'll go B.
thirty seconds left.
Do you, do you want op? Nie chciałem ulta używać na jedną osobę w takiej sytuacji. Ty pany, ale wypadł z tym spajkiem ode mnie.
Can you can you throw your plane uh, here?
Dobra, zmienimy troszeczkę grę i sobie pójdziemy na A. Ale ja nie chcę dronować, chcę sobie tak piknąć. Wyjść, piknąć, zabić. Albo zginąć, kto wie. One more uh, low. No dobra, nie był low, ale musiałem skłamać, żeby nie być na takiego frajera, że go nie zabiłem. Ja wyczuwam platynkę w powietrzu, szczerze. Mam nadzieję, że wejdzie.
Last round in the half.
Mam pomysł, mam pomysł, co zagram w tej rundzie. Poleci ulcik mida.
M Z, can you ulti here? And we push ropes fast. Let's push fast. You ulted? Ulti. Go, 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 go. Push, push, push.
Let's go, let's go. Go split, go split.
No, ult sowy. Ult sowy generalnie
Go plant heaven. Where?
One city, one city.
jest bardzo dobry.
Six.
Set clear?
Yeah.
Wiedziałem, że gdzieś to jest, ale myślałem, że po lewej jeszcze będzie, kurde.
Sova plays B. Brimstone and Breach plays A.
Ja bym zagrał tą rundkę na spokojnie, walniemy sobie dronka.
I will smoke.
B, B, B steps. Ale od B.
It's B. Long.
Ja właśnie zawsze w takich momentach panikuję, naprawdę.
One more.
Jeszcze na splicie, gdzie F P S mi spadają do sześćdziesięciu, kurde.
He's low, low, low.
One side, three, two, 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 two.
Na szczęście mój teamek mnie w bardzo ładny sposób kieruje. <laughs> Tak jest, kucanie musi być. Dobra, ja wam pokażę, jak zagrać fajnie na przeciwników na eko. Zademonstruję wam moc Aresa. <laughs> Nie no, zobaczycie, serio.
B, yeah.
Can you heal me?
Dobra, może jeszcze nie w tej rundzie zobaczycie, ale, ale będzie, będzie.
Ramp.
One enemy remaining.
Maybe heaven.
<laughs>
Nice.
W głowie miałem generalnie taką akcję, że wszyscy B raszują i tutaj leci sobie ejsik, ale tak też może być. Co by tu zagrać?
Should be force or eco?
It's force and then
One ramp, brother. One ramp, one ramp on the other side.
I know, I know.
Czemu shotgun na blisko w głowę zadał czterdzieści obrażeń?
Spike planted.
Dobra, z otwierania zamieniam się w zamykanie, więc chyba czas to zmienić. Dobra, teraz im pokażemy. Some, something B. No.
Nice.
Okay.
No i tak się wygrywa właśnie giereczki odynkiem.
G G guys.
Ciekawe, czy platynka wjedzie. Mam nadzieję, że tak. Niestety nie mam M V P, bo troszeczkę strołowałem <laughs> pod koniec. Ale, ale, ale może wleci, może wleci. Czy wleci? Jak była M V P na sto procent by wleciała platynka. No, a jednak wleciała platynka. Więc to już byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba. Bardzo, bardzo chętnie bym wrzucał takie coś częściej, bo mega przyjemnie się gra te gry i komentuje i generalnie ma zabawę. Jeżeli się film spodobał, zapraszam do zostawienia lajka, do zostawienia subskrypcji. Do tysiąca brakuje naprawdę malutko. Nawet nie wiem, czy nie ma tysiąca w momencie, kiedy to wrzucę. Może być, może nie być, ale brakuje naprawdę malutko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, życzę wam oczywiście miłego dnia jak zawsze i cześć!